Cześć, z tej strony Kacper. Dziś zapraszam Was na recenzję Lenovo Moto X Play. Zacznijmy standardowo od obudowy samego urządzenia. Na tyle znajdziemy bardzo ciekawie wyglądającą według mnie klapkę baterii, którą możemy sobie tutaj wymienić na każdą inną, jaką tylko będziemy sobie chcieli w różnych wersjach kolorystycznych. Jest ich naprawdę całkiem sporo, więc myślę, że każdy dopasuje coś ciekawego dla siebie. Niestety wadą jest to tutaj, że ta klapka dość tutaj skrzypi, ponieważ nie jest tutaj zbyt dobrze dopasowana. Drugą wadą jest to, że tutaj dość ciężko ją tutaj zdjąć i tak troszeczkę już tutaj od dołu wyrobiło się to wcięcie do podważania tej klapki, więc no niestety no tutaj jest taki jeszcze minus. Natomiast jeśli chodzi o wygląd, o sam chwyt urządzenia, to jak najbardziej wszystko ok. Mi się strasznie podoba ta klapka i moim zdaniem naprawdę świetnie to wygląda. Na tyle znajdziemy jeszcze oczywiście aparat o rozdzielczości dwudziestu jeden megapikseli, dwutonową diodę L E D oraz logo Motorola. Przejdźmy teraz do krawędzi urządzeń. No i tak, od dołu znajdziemy złącze micro U S B, na prawej krawędzi mamy klawisze głośności oraz taki fajny, wyprofilowany, e, klawisz zasilania, który ma tutaj takie prążki, dzięki czemu jest bardzo dobrze wyczuwalny pod palcem. Od góry znajdziemy złącze słuchawkowe oraz mamy tutaj też tackę na karty micro S D oraz nano SIM. Na lewej krawędzi nie znajdziemy już żadnych dodatków. Na froncie natomiast znajdziemy pięcio i pół calowy wyświetlacz o rozdzielczości Full H D. Dodatkowo mamy tutaj nad nim aparat o rozdzielczości pięć megapikseli, mamy głośnik do rozmów, mamy tutaj podstawowe czujniki, a na dole umieszczono głośnik multimedialny. Tak jak mówiłem już w pierwszych wrażeniach, niestety nie są to głośniki stereo, tylko jest to jeden głośnik multimedialny, a drugi służy tylko i wyłącznie do rozmów. Zacznijmy omawianie smartfona od jednego naprawdę świetnego dodatku. Wystarczy, że podniesiemy telefon, a od razu podświetla nam się tutaj godzina oraz mamy możliwość odblokowania telefonu. Gdy mamy jakieś dodatkowe powiadomienia, to możemy przeciągnąć też palcem do góry i od razu odblokujemy tutaj, e, dostęp do tych powiadomień, więc to jest naprawdę moim zdaniem świetny gadżet. Przejdźmy teraz do ustawień i przejdźmy przede wszystkim do tego, jaka wersja systemu tutaj jest. Jest to oczywiście najnowsza wersja Android sześć zero Marshmallow. Oczywiście jest to czysta tutaj wersja Androida, nie mamy tutaj żadnej nakładki, więc telefon po prostu Działa tutaj bajecznie płynnie. Prawdę mówiąc, przez okres testów ani razu nie zdarzyło się, żeby coś się przycięło. Naprawdę wszystko działa tutaj perfekcyjnie szybko i aż sam jestem zdziwiony, że telefon, który kosztuje tysiąc pięćset złotych, działa aż tak płynnie. Przyznam szczerze, że dawno nie spotkałem się z urządzeniem, które działałoby aż tak płynnie jak Moto X Play właśnie, więc za to naprawdę spory plus, ponieważ jestem pod wielkim wrażeniem tego urządzenia. Tutaj no oczywiście no nie możemy zbyt dużo powiedzieć o systemie, aplikacjach czy coś, ponieważ nie mamy tutaj zbyt wielu dodatków. Mogę natomiast powiedzieć, że no wszystko tutaj działa bardzo płynnie, co jest przede wszystkim największą zaletą tego urządzenia. Mamy tutaj jeszcze jeden fajny gadżet, a mianowicie to, że mamy taki gest uruchamiania szybkiego aparatu. Wystarczy, że tak poruszamy z naszym smartfonem i od razu uruchomi nam się aplikacja aparatu. Oczywiście jeśli chcemy, możemy sobie wyłączyć tą opcję, ale myślę, że to naprawdę jest ciekawy gadżet i myślę, że nie ma sensu po prostu go wyłączać. Oprócz tego tutaj z opcji nie mamy zbyt wiele, no bo jest to tak, możliwość uruchomienia, e, dźwiękowego, mm, wywoływania zdjęcia, mamy tutaj lokalizację, mamy tryb panoramy, mamy tutaj minutnik, mamy rozmiar zdjęcia, mamy jeszcze tutaj możliwość wykonywania filmów, jest tryb nocny. Oprócz tego mamy tylko jeszcze możliwość włączenia lub wyłączenia, e, diody doświetlającej, a także jest tutaj tryb H D R. Samo wykonywanie zdjęć jest tutaj mega intuicyjne, muszę powiedzieć, ponieważ tak, wystarczy, że najedziemy na jakiś element sobie, e, właśnie takim kółeczkiem, który jest tutaj na środku ekranu standardowo i tutaj od razu wyostrza nam dany element, który sobie wybierzemy. No i właśnie w tym momencie możemy jeszcze tutaj użyć takiego suwaka, dzięki któremu dostosujemy jasność całego zdjęcia. To jest naprawdę moim zdaniem świetny dodatek i naprawdę bardzo fajnie jest do tego się przyzwyczaić, ponieważ jest to bardzo intuicyjne tutaj. Aby wykonać zdjęcie, no to wystarczy dotknąć gdziekolwiek w ekran i po prostu zdjęcie zostaje wykonane. Co do jakości zdjęć jest tutaj naprawdę bardzo dobrze. Muszę powiedzieć, że zdjęcia wychodzą dobrej jakości. Dodatkowo warto powiedzieć, że kolory są moim zdaniem bardzo dobrze odwzorowane. Jedynie no wiadomo, w ciemniejszej scenerii troszeczkę pojawiają się szumy, ale to niestety jest już raczej standard w smartfonach, więc nie ma co tutaj narzekać na to zbytnio. Za to mogę powiedzieć, że dioda L E D, która jest wbudowana w to urządzenie, naprawdę świetnie sobie radzi z doświetlaniem elementów, więc jeśli chcecie zrobić zdjęcie w totalnej ciemności, jak najbardziej jest to możliwe, ponieważ dioda L E D jak najbardziej da sobie radę z tym. Aparat frontowy też robi bardzo przyzwoite zdjęcia tutaj i tak samo mamy tutaj suwak, dzięki któremu wyostrzamy sobie dane elementy i tak samo dostosowujemy jasność tutaj tym suwakiem. Zarówno zdjęcia z aparatu frontowego, jak i z aparatu głównego, oczywiście jakieś tam przykładowe fotografie będą pokazane na kapsologicznie kropka p l, więc zapraszam Was, jeśli jesteście zainteresowani, jak dokładnie wyglądają zdjęcia wykonane tym urządzeniem.
Przejdźmy do stron internetowych. Muszę powiedzieć, że naprawdę wszystko działa tutaj perfekcyjnie, zarówno po Wi-Fi, jak i po transmisji danych. Tutaj strony ładują się naprawdę w błyskawicznym tempie i jeśli chodzi o przeglądanie internetu, to tutaj jak najbardziej wszystko ok jest. Moto X Play do tego sprawdzi się po prostu idealnie, biorąc pod uwagę również to, że mamy tutaj bardzo duży, bo aż pięć i pół calowy wyświetlacz, dzięki któremu zobaczymy naprawdę sporo naraz treści. Jeszcze kilka słów o wyświetlaczu, który jest tutaj moim zdaniem naprawdę rewelacyjny. Zarówno jasność, jak i kolory są po prostu tutaj bardzo dobre. Mogę też powiedzieć, że kąty widzenia są przyzwoite, aczkolwiek gdy mocno przechylimy urządzenie, no to niestety niektóre kolory już się tutaj załamują. Wydawać by się mogło, że taki ekran będzie zużywał bardzo dużo energii. Nic z tych rzeczy, ponieważ tutaj bateria jest po prostu rewelacyjna jak dla mnie, ponieważ pięć godzin na wyświetlaczu w moim tradycyjnym trybie, czyli Wi-Fi lub transmisja danych, dodatkowo cały czas włączony Bluetooth, no i jasność na maksymalnym poziomie, to telefon wytrzymuje spokojnie pięć godzin na wyświetlaczu. Jest to dla mnie naprawdę rewelacyjny wynik i chciałbym po prostu, żeby wszystkie urządzenia tak działały, po prostu jak Moto X Play. Nie dość, że płynność jest tutaj naprawdę na wysokim poziomie, to bateria jest rewelacyjna, no i naprawdę ciężko mi jest przyczepić się do czegokolwiek w tym urządzeniu. No dobra, w sumie mogę przyczepić się do jednej rzeczy, a mianowicie do głośnika multimedialnego. Jest on po prostu tutaj dość przeciętny, no i dźwięki odtwarzane przez niego są dość spłaszczone, dodatkowo głośność nie jest zbyt wysoka, więc no, no niektórych po prostu ten głośnik może nie zadowolić. Podsumowując, Moto X Play to naprawdę świetne urządzenie, które charakteryzuje się przede wszystkim tym, że jest mega płynne. Jest to zasługa oczywiście tego, że mamy tutaj czystą wersję Androida, przez to żadne nakładki nie, nie zakłócają nam tutaj systemu i nic się tak nie przycina tak naprawdę. Na pewno na pochwałę zasługuje tutaj też akumulator, który wytrzymuje około pięć godzin na wyświetlaczu, co jest naprawdę świetnym wynikiem jak dla mnie. Dodatkowo warto powiedzieć, że mamy tutaj naprawdę bardzo dobre aparaty. Poza tym jest tutaj też świetna cena, no bo to urządzenie kosztuje około tysiąc czterysta do tysiąc pięćset złotych, co jest naprawdę moim zdaniem świetną ceną jak za urządzenie, które działa aż tak płynnie. Niestety też mamy tutaj takie jakieś małe minusy, na przykład obudowa na tyle troszeczkę skrzypi, dodatkowo no, telefon czasami troszeczkę mocniej się przygrzeje, a dodatkowo no, głośniki mogłyby być troszeczkę lepsze, no bo nie są to głośniki stereo, tylko jest jeden głośnik multimedialny. Jednak podsumowując, myślę, że to urządzenie jest warte swojej ceny, no i ja Wam mogę je polecić. Dajcie znać w komentarzach, co Wy sądzicie o tym urządzeniu i oczywiście w kartach znajdziecie ankietę, czy warto kupić tego smartfona. Zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, zostawienia łapki w górę, jeżeli podobał Wam się ten materiał oraz do obserwowania mnie na portalach społecznościowych. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!